Kinga Mitora i prezes K S Soła Oświęcim dba nie tylko o zespół seniorski, o starszych, tylko też o dzieci.
Tak, bo uważamy wszyscy tutaj, jak i ja, i zarząd, że fundamentem pierwszej drużyny są grupy młodzieżowe i dlatego staramy się co jakiś czas organizować jakieś akcje do tego, żeby zachęcić młodzież, dzieciaki do tego, żeby przychodziły tutaj na, na nasz stadion, trenowały w piłkę nożną.
Jak kto był pomysłodawcą dzisiejszego spotkania? Czy trudno było ściągnąć popularnego Franka do Oświęcimia?
Nie, nie było trudno, trudno. Tomasz Frankowski, jak i Maciek Iwański to osoby bardzo chętne do współpracy, dlatego wystarczył telefon wykonany przez moją osobę i wyrazili chęć i ja wcale nie musiałam się długo męczyć, żeby zachęcić ich do przyjazdu tutaj do nas.
Przypominam, że można tutaj zgłosić się po autograf u naszych gwiazd, także zapraszam, można sobie zrobić zdjęcie, także zapraszamy tutaj.
Rozmawialiśmy z okazji Dnia Dziecka, też była udana impreza. Czy są postępy? Czy młodzież bardziej garnie się po tych imprezach?
Tak, zwiększyło się gdzieś około siedemdziesiąt procent dzieciaków zaczęło przychodzić tutaj do nas na, na Sołę i dlatego te akcje są organizowane co jakiś czas, żeby jeszcze więcej młodzieży zachęcić do przybywania tutaj do nas, do treningów, do, do reprezentowania naszych barw.
Również lata temu zaczynałem tak jak wy. Pierwszy raz ubrałem spodenki i koszulki, rodzice mnie przyprowadzili na trening. Mam nadzieję, że to będzie również dla was motywacja do pracy, zabawy, biegania po tym boisku. Wiem, że macie teraz zdecydowanie lepsze warunki do uprawiania sportu niż ja. Chciałbym również wam życzyć dużo powodzenia, wytrwałości i żebyście natrafili na trenerów, a jak słyszę tutaj są bardzo dobrzy koordynatorzy, żeby wyciągnęli z was wszystko to, co najlepsze, żebyście w przyszłości mogli grać na poziomie trzeciej, drugiej bądź ekstraklasy i, i waszym marzeniem pewnie również jest strzelać czy bronić bramki, jak ci obecni, których widzicie w telewizji, jak Szczęsny czy Lewandowski.
Muszę powiedzieć, że ja pochodzę z tego regionu i troszeczkę mało nas piłkarzy wychodzi stąd, a cieszę się, że was jest tak dużo i mam nadzieję, że z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będzie was coraz więcej. Chciałbym, żeby tak było, dlatego tu dzisiaj jestem. Mam nadzieję, że będę się pojawiał ciężej, czy częściej.
Na pewno dla tych młodych naszych adeptów będzie to wydarzenie trenować, ćwiczyć, bawić się z, no, z naszymi gwiazdami.
No, a z okazji Dnia Dziecka powiedział pan, że Soła stawia na młodzież, na dzieci, że klub buduje się od podstaw, od tych najniższych szczebli.
No, tak jak powiedziałem, efektem jest tego właśnie dzisiejsze spotkanie z naszymi gwiazdami. No, chciałbym, żeby to dalej w tym, tym kierunku szło, żeby tych chłopaków z Oświęcimia, z pobliskich tutaj miejscowości było jak najwięcej i żeby w Sole Oświęcim grali wychowankowie.
Od naszej ostatniej rozmowy w czerwcu, czy coś się zmieniło? Coraz więcej dzieci przychodzi do Soły?
Na pewno tak, na pewno nasz klub już jest inaczej spostrzegany, bo ciągle coś się dzieje. Jako pierwsza drużyna gramy też w trzeciej lidze, więc coś się dzieje, jesteśmy zauważani tutaj i w Małopolsce, i na Śląsku też dużo, coraz więcej osób o nas pyta. Dlatego no, chcemy, żeby ta młodzież się tutaj rozwijała w dobrym kierunku i, i tak jak mówię, i wykładnikiem będzie tego, że coraz więcej tej młodzieży będzie wchodziło do pierwszej drużyny.
Maciej Iwański ostatnio często widywany na oświęcimskich obiektach sportowych, dzisiaj już nawet gra.
Tak, dzisiaj już gram, bardzo się z tego cieszę i cieszę się właśnie, że tyle dzieciaków jest z nami. Tak, na obiektach sportowych, bo i na hokeju mnie widać, i na piłce nożnej, więc to prawda.
Co sądzisz o dzisiejszej imprezie?
Bardzo fajna akcja. Wydaje mi się, że powinno być w regionie tutaj dużo więcej takich klubów, które starają się tych dzieciaków zaszczepić grą nie tylko w piłkę, ale, ale ogólnie sportem, bo ja pamiętam, za moich czasów nie mieliśmy orlików, nie mieliśmy sztucznych boisk, mieliśmy boiska betonowe, a były one pełne. Teraz jest wszystko i te boiska stoją puste i, i coś trzeba zrobić, żeby, żeby tych dzieciaków zaszczepić sportem.
Osobiście jestem szokowany, że tak dużo malutkich dzieci.
A ja się bardzo cieszę, bo te malutkie dzieci to właśnie są, najlepiej się z nimi pracuje, powiedzmy.
Tomasz Frankowski w Oświęcimiu, co tu się będzie działo dzisiaj?
Będzie się działo, tak? W rytm piosenki. Natomiast fajna idea, powołanie do życia kolejnych grup młodzieżowych. Na zaproszenie Ryszarda Czerwca, będąc w Krakowie, nie mogłem nie skorzystać. No i, i bardzo mnie cieszy taka, a nie inna postawa władz miasta, klubu, którzy, którzy zapraszają dzieci do wspólnego uprawiania sportu.
Cieszy to, że tylko nie zespoły ekstraklasowe, ale też trzecioligowe dbają o to.
No tak, bo to przede wszystkim z tych zespołów powstaną później e, nasi zawodnicy w Ekstraklasie, a w dalszej perspektywie reprezentanci.
Pytam dlatego, bo, bo takie kluby jak Legia Warszawa, Wisła Kraków, one niby tworzą ten narybek, a tu widzimy troszeczkę coś innego.
Tak, tylko że trzeba pamiętać, że do tej Legii Warszawa czy Wisły Kraków w wieku czternastu piętnastu lat zostaną zaproszeni zawodnicy, którzy właśnie w tego typu klubach zostaną, uwaga, w tego typu klubach zostaną wychowani.
Z Maćkiem Iwańskim rozmawialiśmy, że bardzo dużo malutkich dzieci.
No tak, to jest właśnie ten pierwszy, pierwszy nabór, który zaczyna się bawić, bawić z piłką, poznawać. Najpierw oczywiście będą biegać grupą, jak, jak popularne kurczaki. No a za dwa trzy lata, jak pan będzie tutaj częstym gościem, zobaczy pan, jak, jak już będą się ustawiać na pozycjach z coraz lepszą umiejętnością gry w piłkę.
Jak pan ocenia dzisiejszą imprezę?
Bardzo pozytywnie, tylko i wyłącznie można ją ocenić w samych superlatywach.
Jest i dwójka tutaj naszych trenerów po mojej lewej stronie, Cienkosz Patryk i Stanek, przepraszam, Stanka, ten Łukasz Ząbek, przepraszam.
Karol! Karol!
Już ci w momencie.
A Miłosza?
Myślę, że
A tutaj... Miłek.